Siemanko, kanwod na testy. Znaczy testy. Sobie kupiłem, se przetestuję, nikt mi za to nie płaci. Zobaczymy, jak sobie poradzi z taką ziemią w szklarni. Oczywiście następne zrobię też jakieś filmy z dworu. Ło! Trochę skręcania będę miał, więc cięcie jak... Ule ostrza nie są naostrzone, no z tej strony idzie, nie? Wiadomo, o tu. Nic, to co, to mam naostrzyć sam? Jak to ma iść w glebę, jak to takie tępe jest? Gotowi na testy? Numer jeden. Przyspieszę, bo wiadomo. <laughs> Tam się olej, znaczy smaru dodaje, ale tam smar jest, trzeba sprawdzać co jakiś czas. Wow! Coś to idzie. Powiem wam, że sam nie dowierzam, bo to nie jest mokra gleba. Jak to w takim zbitym poszło i to nieostrzone. Ale numer. I to tak idzie, nie? Tutaj trzeba sprawdzać smar. To to ja moment tą szklarnię zrobię. A na dworze jak jest mokro, to w ogóle będzie elegancko szło. Dobra, z czasem zrobię test też na dworze.